Park edukacyjny Zoo Egzotyczne Kaszuby. Największe węże świata, kilkanaście gatunków ptaszników, egzotyczne papugi, opieka przewodnika. Zrób sobie zdjęcie z gadem. Przyjdź, zobacz, dotknij. Mamy przyjemność przedstawić Państwu jedyną w okolicy wystawę egzotycznych zwierząt. Odwiedzający mogą zobaczyć u nas rzadkie gatunki gadów, ptaków, ryb, ssaków i pająków z całego świata. Podczas zwiedzania można skorzystać z przewodnika, dzięki czemu będziecie mogli Państwo nie tylko zobaczyć zwierzaki, ale również dowiedzieć się wielu ciekawostek na ich temat, a nawet dotknąć i zrobić sobie zdjęcie z wybranymi okazami. Spotkacie u nas m.in. rozgadaną papugę Arę Araraunę, roztańczoną kakadu DJ-a, największe węże świata, pytony siatkowe czy metrowego suma czerwonopłetwego. Dużą atrakcją dla maluchów jest zagroda z króliczkami i świnkami morskimi, które można pogłaskać i nakarmić. Na odważniejszych czeka spotkanie z piraniami, skorpionami i pająkami. Posiadamy u siebie także egzemplarze barwne, które są jedynymi egzemplarzami w Polsce. Nowością w naszym parku jest zbiornik o pojemności 20 tysięcy litrów, prezentujący bogactwo flory i fauny jezior Szwajcarii Kaszubskiej, a także sala kinowa przystosowana do projekcji filmów 2D i 3D. Nasza oferta skierowana jest do gości indywidualnych oraz do grup zorganizowanych. Dla grup udostępniamy salę dydaktyczną. Na terenie obiektu znajduje się również nowoczesny plac zabaw dla dzieci. Po zwiedzaniu natomiast zapraszamy do sklepiku z pamiątkami oraz kawiarenki Ara, gdzie można zjeść, napić się kawy i tym podobne. Nasza ekspozycja znajduje się w zadaszonym budynku. Nie straszny nam więc deszcz i niepogoda. A na pogodne dni grupom zorganizowanym udostępniamy zadaszone miejsce na ognisko. Specyficzny klimat tego miejsca i obecność największych gadów świata wywołuje u naszych gości niezapomniane przeżycia. Zabawa edukacyjna na każdą pogodę. W naszym parku każde zwierzę, które Cię zauroczy, możesz również zakupić lub zamówić.